Parafrazując niektórych YouTube'owych influencerów, przywitam się z wami w ten sposób. Dobry, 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 dobry dzionek! <laughs> No jakoś tak. Witajcie. Paweł z LabTrekking, oczywiście. Trzeci odcinek naszej wędrówki po szlaku rzeki Pilicy. Zaczynamy go w otulinie Sulejowskiego Parku Krajobrazowego. Zeszliśmy z ruchliwej dróżki wylotowej z Sulejowa, gdzie spaliśmy na podklasztorzu i lecimy dzisiaj ile pary w nogach, a tak naprawdę plan na jakieś 32 kilometry, żeby zbliżać się powolutku do mety, która jutro. Dla mnie przynajmniej, a dla was to pewnie w następnym odcinku. A na ten odcinek zapraszam was uniżenie. Cześć! Klangor żurawi chyba z oddali, podejrzewam, że z zalewu Sulejowskiego dobiega. Ale odpaliłem głównie kamerę po to, żeby wam pokazać, jaka tu jest urokliwa alejka. Coś pięknego. Doceniam, doceniam taką dróżkę w końcu. I kolejny, trzeci albo czwarty już samochodzik mnie wyprzedza. Wjeżdżają tutaj grzybiarze prawdopodobnie i stawiają sobie na poboczu, żeby mieć bliżej do grzybków. W Sulejowskim Parku Krajobrazowym jesteśmy. Swoją drogą w logo tego parku jest wpisana wieża z klasztoru cystersów, który wczoraj wam z zewnątrz pokazywałem. Wczoraj, czyli w poprzedniej nagrywce. <laughs> Się nie mogę przestawić. Ależ piękne kolory tutaj są. Jesteśmy w centrum Zarzęcina. Znajduje się tutaj pomnik poświęcony ofiarom z II wojny światowej. Ludzie ci ginęli w Gross-Rosen, pod Monte Cassino w obronie Warszawy. A oto ich nazwiska i ksywki.
Zszedłem ze 100 metrów ze szlaku przy OSP Zarzęcin. Jest sklepik, ale dzisiaj jest nieczynny. 11 listopada, święto, wszystko jasne. O, dzisiaj przyjemnie, przynajmniej dużo lasami sobie idziemy. Tutaj od tej strony obchodzić zaczęliśmy już od jakiegoś czasu Zalew Sulejowski. To jeden z większych akwenów w środkowej Polsce. Miejscami jego szerokość to nawet 2 kilometry. Trochę słów o historii tego zbiornika, którego jeszcze nie widzicie. Jest tam za linią drzew. Na pewno jeszcze się będziemy dzisiaj zbliżać do niego. Tworzony był w latach 6973 tylko po to, żeby zaopatrywać Łódź w wodę. A dzisiaj już pełni funkcję jedynie rekreacyjną. Pierwsze 12 km na dziś zaplanowane już za nami. I nie chcę zapeszać, <laughs> ale powiem, jest pięknie na razie. Jeśli chodzi o nawierzchnię, no to jakbym na innym szlaku się znalazł. Wczoraj 90% asfaltów, dzisiaj może 5%. <laughs> Duża radocha, duża radocha z tego powodu. Idziemy taką drogą leśną, szeroką, którą co jakiś czas przejedzie samochód. Trochę się tego boję, że wraz z rozwojem <laughs> jeszcze te drogi się tutaj doczekają kiedyś asfaltu. Ale prawda jest taka, że jest sporo odległość między miejscowościami i nie ma tu za bardzo oznak cywilizacji w pobliżu. Tylko ten zalew przyjemny za drzewami. No mam nadzieję, że ta droga się nie doczeka wyasfaltowania także. Ła, patrzcie na te kolorki. Ależ tutaj są barwy. No, tutaj jest urokliwie. Bardzo, bardzo. Grzyba znalazłem, mili państwo. Podgrzybka. Mimowolnie gdzieś tu się rozglądam po poboczach. Ale zostawiłem go na drodze. Ludzie chodzą sobie z kijeczkami albo grzybiarze główną dróżką, to może ktoś znajdzie i weźmie. Kurczę, jest kolejny. Nie, to nie ten. Ten. <laughs> Nie, nie biorę, nie biorę. Chociaż jak już będę bliżej mety i dalej będę je napotykać, no to chyba co nieco zerwę sobie do kubeczka i zagotujemy mikrogrzybową na dzisiaj. Ale spokojnie, mam co jeść, jest czekolada profesorska, podróba studenckiej, kojarzycie? Z Biedroneczki? Ktoś, kto się niemal zawodowo zajmuje czepialstwem, mógłby się czepiać. Jaki to szlak Pilicy, jak tak mało ją widzieliśmy. A teraz idziemy w zasadzie wokół zalewu.
Sulejowskiego, czy też Jeziora Sulejowskiego, zwał jak zwał, takie nazwy obie funkcjonują. Nawet go praktycznie nie widząc. Ale nie, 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 mili państwo, ja tutaj nie mam zamiaru marudzić. Dzisiaj patrzcie, jaki piękny las. I grzyby, może te akurat niejadalne, <laughs> albo jadalne jeden raz. <laughs> Ale jest pięknie. Cieszę się, że nie pada, tak idealnie się to wstrzeliło, że w nocy deszczyk, ulewka. Dzisiaj co prawda czasami grząsko i wilgotno od spodu, ale na głowę nam nic nie kapie. Pięknie się to wszystko wpasowało. W zasadzie to my w tę pogodę się wpasowaliśmy <laughs> z tym naszym szlakiem. Idziemy. A podejdę, podejdę do wody, żeby wam udowodnić, że jednak jest tutaj ten zalew sulejowski. O, ładnie to wygląda, idziemy. O kurde, grzęzawicho pieski. I taka uwaga techniczna dla tych, którzy będą chcieli iść ten szlak. Zwróćcie uwagę, między Karolinowem a Trestą szlak z mapy CZ nie pokrywa się z tym, co jest na drzewach z oznaczeniami. Te oznaczenia są tutaj w miarę niezłe. Może nie za częste, ale nie wprowadzają jakoś w błąd. I idziemy tymi oznaczeniami. Generalnie to równolegle, niby stary niebieski szedł jakieś 130 metrów stąd równolegle. Więc my idziemy sobie tak, jak mówią oznaczenia, których akurat jak na złość nie ma <laughs> w tym momencie na filmiku, ale wierzcie mi na słowo. Idziemy sobie takim lasem, jest tutaj bardzo dużo śladów bytności dzików. Podchodzą pod domostwa nawet, pod Tresną, gdzie ludziom pod chatami po prostu ryją, buchtują. Jest Dino, jest i sklep w Smardzewicach. Oba punkty zamknięte, wiadomo, święto. Trudno, trzeba będzie chyba te grzyby zbierać dzisiaj. <laughs> Jest i zalew sulejowski w pełnej krasie. Po zaporce teraz sobie będziemy szli. Fajnie, fajnie to wygląda. Jest i molo.
I dreptamy. A z drugiej pilica, ale jej nie widać. I ostatni rzut oka na Pilicę z drugiej strony tym razem. Jest zbiornik wodny Sulejów i Pilica. I wszędzie tutaj takie tabliczki, zakaz kąpieli, zakaz skakania do wody. A później, i myślę sobie, no może jeszcze zakaz życia zróbcie. Później pojawia się to, co przeczytałem jako zakaz chodzenia w skarpetach. A to zakaz chodzenia po skarpach. No idę już jakieś 22 ponad kilometry bez ani jednej przerwy. Okazuje się, że wszystkie knajpy pozamykane w okolicach tej zapory, tego zbiornika. Teraz weszliśmy w las. Jedyna wolna ławka była zajęta przez kobiecinę rozmawiającą przez telefon o tym, że idą dwa duże psy, biszkopty na smyczy w sile wieku. O, ale jest ławeczka. Jest ławeczka kolejna i to będzie nasza ławeczka na pit stop, na napicie się wody, na zjedzenie czegoś na pewno. O, coś czuję, że ta strona zalewu i Pilicy może być lepsza, bardziej klimatyczna. Porządna wiata z zadaszeniem, śmietniczki i widoczek na zalew. Idziemy. Pięknie. Jakieś widzę miejsce na ognicho. No, na ławie można by spać. Na glebie zresztą też dach jest. Ale ja mam jeszcze trochę ponad 8 na dzisiaj. Nie no, miejsce bajeczne. Z widoczkiem. Liczę na więcej takich miejsc dzisiaj. Jak nie znajdę żadnego noclegu za jakieś 8 km, no to będziemy szukać takiej miejscówki gdzieś nad zalewem, żeby się z namiotem położyć. Oznaczeń to tutaj nie ma żadnych. No wydaje mi się, że nawet od kiedy już przyszliśmy tą tamę ogromną, nie było żadnych oznaczeń niebieskiego. Nic nie szkodzi. My tam swoją drogę robimy. Chociaż jak widzicie na GPS-ie raczej na szlaku nie jesteśmy. Ale w dobrym kierunku idziemy. No dopiero co powiedziałem o tym, że nie było oznaczeń przez jakieś 2,5 kilometra i od razu pojawiły się ze 3. Także są czasem i po tej stronie zalewu, ale warto posiłkować się jakimiś własnymi źródłami nawigacyjnymi. Tako rzeka mi ja. W Swolszewicach Dużych, gdzie aktualnie jesteśmy, znajduje się sklep. Czynny dzisiaj. Uratował mnie troszeczkę, skorzystaliśmy. Jest tam też ławka, na której wiadomo, co można zrobić, jak ktoś lubi stary, wspaniały świat. <laughs> 3 razy dzisiaj mijałem koniki.
A wczoraj niezliczoną ilość, nie wiem, z 7-8 razy ten wóz z wędlinami. Także są tu jakieś schematy powtarzalne na tym szlaku. Każdy dzień ma coś. A, jazda konna. Koniki sobie jeździły i dzisiaj już trzeci raz przed momentem widziałem je. O, i są koniki. Pięknie. Cieszę się, cieszę się tym, co mam aktualnie, czyli z tej postaci szlaku. Tak on wygląda dzisiaj w głównej mierze. W końcu szlak stał się szlakiem. Mówiąc to, co przed momentem powiedziałem, jestem pełen nadziei, że rozumiecie, o co mi chodzi. No dzisiaj można dreptać, no dzisiaj aż się chce iść. I piękna jesień, i piękne barwy, i kolory, i w końcu szlak jest mocno leśny, mocno taki duktowy, gdzie ta droga jest przyjemna, naprawdę przyjemna i aż chce się stawiać krok za krokiem, a nie asfalt, byleby tylko przeżyć i przelecieć go jak najszybciej. Ale już nie wracajmy do tego, co było, oby już teraz tylko tak. No ta druga część szlaku wydaje mi się, że jest piękna i powinna być właśnie nazywana szlakiem. Co do pierwszej już nie będę sobie strzępić nerwów ani strun głosowych. Oglądaliście, mam nadzieję, poprzednie odcinki, to wiecie, o co mi chodzi. Witajcie! Ha, takiego anturażu się nie spodziewaliście. Jesteśmy na kempingu, camping Łoś. Idę, idę po drodze, myślę, jeszcze 2 kilometry miałem do zalewu. Gdzieś tam chciałem z namiotem się rozbić, a myślę, zajdę. Około 2 stopni ma być nad ranem, więc kurczę, no fajnie by było wyspać się w łóżku z dachem nad głową. I jest camping Łoś. Patrzcie, nie bądź łoś, powieś coś. Powiesiliśmy już smyczki i udało się, ale super, pani tutaj nas ugościła, jest poza sezonem. Dostaliśmy pokoik dwuosobowy, wspólne łazienki. Generalnie to kemping, ludzie kamperami sobie poprzyjeżdżali. I jest piwo, jest piwo, ale radość. Jest po prostu ogromna radość. Miałem zrobić dzisiaj 32 km nad zalew i tam spać za Bronisławowem. Zabrakło mi niecałych 2 km, jakieś 1,5 kilometra Adamów i tutaj ten camping Łoś. No mega polecam, tak uprzejma pani. A ja się cieszę, że mamy dach nad głową. Jeszcze patrzcie na to. Wow, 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 zaraz będzie czytane. Ale ekstra. Cejrowski. To mam w domu. <laughs> Przeczytałem, bardzo dobra książka. Nie no, jeszcze są książeczki. Jestem totalnie kontent. Radość, radość totalna i pieski są szczęśliwe, patrzcie. Padnięte jak nie wiem co. Tyle mojej podjarki na zakończenie tego odcinka. Do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!